El Salvador do niedawna był krajem o jednym z najwyższych wskaźników zabójstw na świecie. Czy jest tu teraz bezpiecznie? Z czym zmaga się dzisiejszy Salwador i czym mnie totalnie zaskoczył? No i oczywiście to, co lubicie najbardziej, czyli podam ceny. Innymi słowy, zapraszam do oglądania. Zacznijmy od początku, czyli skąd i jak tu przyjechaliśmy.
No pokaż, pokaż Państwu, jak idziesz na śniadanko, jakim żwawym krokiem, jest 8 rano. Proszę, jak mknie na śniadanko. Cieszysz się, że wyjeżdżamy z Antigły? Tak. Nie jest to tradycyjne gwatemalskie, jakby co. Proszę Państwa, wielkopomna chwila, być może z tym super, super opóźnieniem przez różne choroby, które nas jeszcze męczą, więc głos jest ciekawy. Być może zapowiada się na to, że za 2 godziny będziemy w busiku i opuścimy Antiguę. Nie dość, że opuścimy Antiguę, to opuścimy również Gwatemalę. Łącznie w czasie naszego pobytu w Antidze byliśmy w 4 różnych hostelach i pomyślałam, że skoro już stąd wyjeżdżamy, to pokażemy Wam nasz ulubiony. Od tego hostelu zaczęła się nasza przygoda w Antidze i na niej również się kończy. A to Bang Bang to jest z kościoła niedaleko. Więc jesteśmy przed wejściem do hostelu i tam za mną jest wulkan. Vulcano de Agua, wulkan wody, tak się nazywa. To jest ten sam, który było widać z McDonalda. Tam jest wejście do hostelu i tu się pyk, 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 pyk po schodkach. No tak jakby tarasik. I tu jest nasz pokój. Tu jest Tomaszek, który się pakuje. Do dyspozycji były 2 łóżka i wiatrak. I tutaj jest łazienka. W łazience jak to w łazience, ale ciekawe konstrukcje to jest jak zwykle prysznic. Prysznic w Ameryce Centralnej, czyli kable, kable, a i tak tylko zimna woda leci. Zajebisty hostel.
Z Gwatemali pojechaliśmy prosto do salwadorskiego El Tunco, małego surferskiego miasteczka. Podróż zajęła około 5-6 godzin z dłuższym, ale bezproblemowym postojem na granicy.
Najczęściej odwiedzane w El Salvador to Ruta de Flores, wulkan Santa Ana, jezioro Coatepeque. My natomiast pojechaliśmy od razu nad wybrzeże, a konkretnie właśnie do El Tunco.
Dojechaliśmy, zrzuciliśmy bagaże po przygodach, był zły adres i pierwsze co, to wpadliśmy w znajomość z ziomkiem i w ogóle, nie wiem, zdążyłam zdjąć butów, w ogóle nic, szybko umyć ręce i żeśmy pojechali do miasteczka razem z nim na piwko i pokazał nam ocean i to jest mój Tomka pierwszy raz z Pacyfikiem. Jest wieczór. Spóźniliśmy się na zachód słońca, ale i tak jest zajebiście.
This is really shit. And this is why I feel a little bit bad as tourist because I'm putting my small rope into this fire.
Salwador jest najmniejszym, ale i też najbardziej zaludnionym krajem Ameryki Centralnej. Biały piasek na fladze Salwadoru symbolizuje pokój, a niebieskie paski reprezentują Morze Karaibskie i Pacyfik. Kiedyś walutą były tutaj kolony, a obecnie są to dolary amerykańskie. A od czerwca 2021 roku Bitcoin jest prawnym środkiem płatniczym. Kraj ten jest pierwszym na świecie, który używa kryptowaluty jako legalnej waluty. Jeżeli chodzi o przestępczość, to Bukele zastosował równie prostą, co kontrowersyjną metodę polegającą na wsadzeniu wszystkich członków gangów do więzienia, łącznie prawie 76 tysięcy ludzi, i bardzo zaostrzył warunki odbywania kary. Przełomową datą okazał się pewien marcowy weekend w 2022 roku, gdy w ciągu 3 dni z rąk gangów zginęło aż 87 osób. W odpowiedzi na te wydarzenia prezydent wprowadził w całym kraju stan wyjątkowy, z hiszpańskiego régimen de excepción, w którym zostały zawieszone różne gwarancje konstytucyjne celem przywrócenia, czy raczej wprowadzenia porządku w kraju i zatrzymania przemocy. Następnie ten stan był wielokrotnie przedłużany. Polityka Bukele rodzi wiele zastrzeżeń ze strony obrońców praw człowieka, ale Bukele się tym nie przejmuje. Wybudował największe i najnowocześniejsze więzienie w Ameryce Łacińskiej zwane CECOT, Centro de Confinamiento del Terrorismo, który ma pomieścić 40 tysięcy więźniów. Więźniowie siedzą tam w wielkich, 100-osobowych celach, całkowicie odcięci od świata. Nie mogą ich odwiedzać nawet krewni.
El Tunco jest małą miejscowością surferską, rybacką. My mieszkamy trochę na uboczu jeszcze w dodatku, przy głównej trasie, więc mamy, aby dostać się do centrum miasteczka, mamy dwie opcje. Albo iść wzdłuż tej drogi, co wybieramy dziś, albo przeprawić się skrótem, który jest przez rzekę. Rzeka to jest po prostu spływ kanalizacji całej z miasta, czyli przechodzisz przez gówno.
Nie będę was oszukiwać. Przyroda jest tu przepiękna, ale jest tu też syf. Jeśli pracujesz dla sanepidu, nie przyjeżdżaj. Kraj zmaga się z dostępem do wody pitnej. Nawet wodę do gotowania zalecają, by używać butelkowaną. Brak tutaj systemu oczyszczania i ścieki spływają wprost do morza. Ta rzeczka, którą tu widzicie, to jest właśnie tak zwane black water, czyli ścieki pochodzące m.in. z toalet.
Jak jest?
Bardzo fajnie.
Trochę jebie, nie?
Oj tam, oj tam. Idę do Pacyfiku po raz pierwszy w swoim życiu.
Niewiarygodnie jebie tu takim siarkowodorem. Jakoś taką... Kurwa, przyszliśmy stopami po tej rzece. Kurwa, aż mnie zatykał tego smrodu. Obrzydlistwo. Obrzydlistwo. Nasz ziomek, który jest pół Salwadorczykiem, pół Szwajcarem, powiedział, nie, jak nie masz ran na nogach, bo inaczej to musiałabyś to zdezynfekować. Kurwa, będę chodzić drugą, nie tą rzeką. Idę spróbować się opłukać w oceanie te nogi jakoś, nie wiem, już kurwa, nie wiem. Jest gorąco jak w piekle. Szukam cienia. Czekamy na kamionetę, czyli chicken bus przy drodze, żeby podjechać do plażki tutaj niedaleko.
Infinito tren no se acaba. Los paisajes cambian sin cesar. El silencio de las ventanas.
Because I don't like winter.
Mhm.
Then I escape in winter. It's now the third year that I don't.
Are we going there?
Tenés coco. Yes.
Una, por favor. Sí.
Las dos.
El Suncal była już bardziej opustoszała, również pod kątem knajp, które zdawały się być wszystkie zamknięte. Po kilku godzinach, jednym kokosie i kilku orzechach później wróciliśmy do El Tunco na zachód słońca.
No puedo pensar pararme. Este movimiento me acuna. Dicen por ahí que el tiempo cura. Yo solo me fío de mi andar. Infinito tren,
Gryzie mnie w palce! Naprawdę mnie gryzie w palce.
infinito tren, cuánto tiempo pasajeros pasan y se van.
Wieczorami gawędziliśmy z pozostałymi gośćmi hostelu, a za dnia cieszyliśmy się bliskością Pacyfiku. Po kilku dniach pojechaliśmy do jeszcze mniejszej wioski na inną plażę. El Zonte jest dużo mniej zatłoczone niż poprzednie El Tunco. Jest tu zdecydowanie spokojniej i postanowiliśmy zostać kilka dni. Jak Ci się podoba Salwador?
Super. Super. Ciepło.
Najbardziej popularnym daniem w Salwadorze są pupusas, czyli grubo ręcznie robione tortille z mąki kukurydzianej lub ryżowej z dowolnym nadzieniem w środku. Moje ulubione to revuelta.
Instead of 7 days and an hour.
Tak wyglądał nasz nocleg w El Zonte. Za pokój z klimatyzacją płaciliśmy około $50. Do dyspozycji był również basen.
Na tej ulicy tam z tyłu podobno powstał Bitcoin dzięcioł. Czyli co, czekamy na Ubera, żeby pojechać do innej miejscowości La Libertad z El Zonte. 31 stopni, podobno odczuwalna 38 ze względu na wilgotność.
La Libertad to już większe miasteczko, które ma zdecydowanie inny klimat niż odwiedzone dotychczas plaże i wioski. Zainstalowaliśmy się w obskurnym hostelu tuż przy plaży za 44 funty za noc. Bardzo drogo, szczególnie jak na warunki, jakie mieliśmy, ale widok na ocean był przepiękny. I muszę przyznać, że czuliśmy się w Salwadorze bezpiecznie. Oczywiście omijaliśmy duże miasta, ale tam, gdzie byliśmy, mieszkańcy byli naprawdę przyjaźni. Wyglądali, jakby szczerze potrafili cieszyć się życiem. Dużo lepiej niż wiele z nas, czy też po prostu ja. Widziałam i czułam ich ciekawski wzrok na sobie, szczególnie tu w La Libertad, ale nie czułam zagrożenia, a zrozumiałą ciekawość, taką samą, jaką ja miałam wobec nich. A w następnym odcinku zapraszam Was do Kostaryki.